Często podczas edycji zdjęć przy wykorzystaniu masek w Lightroomie, maski nieba albo maski obiektu, zdarza nam się, że dokonamy większych mm, zmian na tych maskach i pojawia nam się dookoła na przykład obiektu albo pomiędzy niebem a górami taka obwódka biała, taki wiecie, świecący pas, który Wam przeszkadza. Jest na to sposób. Możemy zaznaczyć tylko to przejście pomiędzy na przykład niebem a pierwszym planem, górami, albo na przykład pomiędzy obiektem a zdjęciem i tylko na tą część wpływać, żeby ją zniwelować, żeby ją złagodzić. Podczas dzisiejszej edycji pokażę Ci dokładnie, o co chodzi, także zapraszam do filmu. To zdjęcie ja zrobiłem moim dronem D J I Mini trzy Pro. Wygląda troszkę jak zdjęcie z ziemi, ale jest to zdjęcie z drona. Z ziemi to nie wyglądało aż tak fajnie. I podczas zachodu akurat ja byłem jakieś dwieście trzysta metrów może dalej na miejscu noclegowym, gdzie sobie z żonką spaliśmy. To jest zdjęcie najstarszego dębu w Rumunii. Dąb, który ma już ponad dziewięćset lat. O zachodzie słońca, a dokładnie już tak po zachodzie słońca, bo to słońce schowało się za szczyty, które widzicie w tle. I teraz sobie je obrobimy, a przy okazji pomówimy sporo o maskach, bo dzisiaj na maskach będziemy dużo pracowali. Na początek, e, wejdźmy sobie do podstawowych i ja tu mam profil Adobe Color. Ja lubię zaczynać edycję od najbardziej płaskiego zdjęcia, od tego, żebym widział jak najwięcej, jak najbliżej chcę być tego czystego rawa prosto z matrycy, bez żadnych edycji, a wszystkie profile, no prawie wszystkie profile dokonują jakichś zmian. Najbardziej neutralny to jest Adobe Neutralnie, on nawet jest lepszy od, y, innych profili neutralnych, ale jest jeszcze lepsza sprawa, możecie wykorzystać profile liniowe w Adobe Lightroom, zainstalować je sobie, albo możecie sobie taki profil sami stworzyć, profil liniowy do swojego aparatu, albo możecie taki profil wykorzystać z paczki właśnie The One. I zobaczcie, jeśli przełączymy się w tym przypadku właśnie, nawet z tego najbardziej płaskiego Adobe Neutralnie na profil D J I Mini trzy Pro, profil liniowy, który ja stworzyłem, to zobaczcie, od razu mamy więcej szczegółów w tych kolorach. No, różnica jest naprawdę spora, szczególnie jeśli przełączamy się z Adobe Color albo Adobe standardowe, to zobaczcie, tylko to przełączenie się spowodowało, że mamy więcej już szczegółów w tym naszym niebie. A o to chodziło, chodziło mi o te kolory. Chciałem złapać to drzewo z pięknym tłem, z pięknymi kolorami. Nie było żadnych chmur spektakularnych, także tu liczyłem tylko na ten gradient, który się tworzy. Niebieski na górze, tu troszkę różu takiego, pomarańczu. Mega fajnie to wygląda, podoba mi się ta kolorystyka. Dobra, jedźmy. Zaczynajmy edycję tego zdjęcia. Ja lubię pracować w ogóle na maskach, także dużo edycji takiej krajobrazowej robię w większości na maskach. Przejdźmy sobie do masek. Teraz co byśmy chcieli na początek edytować? Ja na początek chciałbym edytować całość pierwszego planu z drzewem oprócz nieba. Czyli jak byście to zrobili? Bo ja kliknąłbym po prostu niebo.
Wybiera mi się niebo, teraz klikamy sobie odwróć i zobaczcie, mamy wybrany pierwszy plan, prawda? Fajnie to wygląda, nie? Już tylko działamy na pierwszy plan, ale nie do końca, bo jeśli przyjrzymy się i przybliżymy to zdjęcie, to zobaczcie, że wpływamy też troszkę tutaj poza ten pierwszy plan. Tu klikając te trzy kropeczki możecie zmienić sobie nałożenie koloru z wybranego na jakiś inny, na inne całkiem tutaj tryby pokazywania tego. I zobaczcie, że tu też troszkę jeszcze działamy na niebo. I jak teraz zrobić, żebyśmy nie wchodzili w to niebo, bo nie chcemy tu zmieniać nic na niebie, tylko sam pierwszy plan. Tak samo w tym miejscu, co zrobić? Wystarczy od nieba odjąć niebo jeszcze raz. Czyli mamy już niebo odwrócone i teraz klikamy odejmij jeszcze raz niebo. No i zobaczcie, ta maska odejmująca spowodowała, że pozbyliśmy się tego przejścia, tej części, nie będziemy wpływać na nią. Super, bo nie chcemy rozjaśniać tu nieba, nie chcemy wpływać kolorystycznie na tą część, szczególnie na dole. Także w ten sposób będziemy tylko wpływać na pierwszy plan i na nasze drzewo. Co zrobimy dalej? No dalej wyciągnijmy troszkę tych cieni. Myślę, że czernie zostawimy w spokoju, bo i tak to zdjęcie, ponieważ używamy profilu bardzo płaskiego, liniowego, nie musimy tych czerni wyciągać, bo zobaczcie, i tak wszystko już jest delikatnie płaskie. Moglibyśmy dodać troszkę jeszcze koloru tutaj, temperatury. No, delikatnie powiedzmy coś takiego. Pobawmy się troszkę tintą. Bardzo małe zmiany, ale ja widzę, że to fajnie wpływa. Bardziej będzie podniesienie tej tinty fajnie dodawało też koloru takiego, który będzie bardziej korespondował z tym kolorem nieba tu. Można też sobie przybliżyć sto procent, jeśli wciśniecie spację w maskach, bo normalnie nie możecie przybliżyć. Wciśniecie spację, to Wam się pojawia, zobaczcie, łapka z plusikiem. Możecie wtedy kliknąć sobie i zrobić przybliżenie. Jeszcze raz, jak wciśniecie spację i przytrzymacie, to możecie sobie przesuwać dowolnie. Dobra. Ok, myślę, że tu mamy spoko tych detali, już więcej nie potrzebuję ich wyciągać. Ewentualnie potem zawsze można jeszcze reagować. Wejdźmy sobie w efekty i może tu troszkę dodajmy sobie przejrzystości, usuwania zamglenia jednego albo drugiego. Zobaczcie, usuwanie zamglenia. Ja często usuwania zamglenia używam też zamiast na przykład dodania kontrastu. Mógłbym tutaj troszkę podnieść kontrast, żeby wydobyć troszkę takiego właśnie kontrastu, kopa takiego czerni troszkę tutaj, żeby to dużo fajniej wyglądało. Ale ja wolę zamiast tego kontrastu czasem właśnie użyć usuwania zamglenia tylko właśnie na plus.
Ale bardzo delikatnie z tym narzędziem musicie uważać, z tymi narzędziami właśnie, które są w panelu efekty. Bardzo delikatnie musicie się nimi posługiwać, ale myślę, że takie delikatne piętnaście punktów dodało nam fajnie takich czerni. Cześć, ja jestem Paweł i witam Cię na moim kanale. Jeśli interesujesz się fotografią, edycją zdjęć oraz chciałbyś czasem wybrać się ze mną na fotograficzną wyprawę, to znalazłeś idealne miejsce. Zanim obejrzymy dalszą część filmu, chciałbym prosić Cię o zostawienie łapki w górę oraz komentarza, to pomaga mi w dotarciu do nowych widzów oraz w rozwoju tego kanału. W komentarzu możesz zaproponować tematy, które chciałbyś, abym poruszył w następnych filmach. Zapraszam Cię również na moją stronę Słowik łamane na presety, gdzie znajdziesz narzędzia i presety, których używam w Adobe Lightroom i Photoshop, zarówno na komputerze, jak i na urządzeniach mobilnych. Jeśli też czasem filmujesz, to znajdziesz tam też moje pliki L A T, których używam do nadania klimatu moim filmom. Dobra, wracamy do dalszej części filmu. Teraz możemy dodać troszkę przejrzystości pierwszego planu, albo ewentualnie, jeśli chcemy więcej tych czerni wyciągnąć, wejść sobie w odcień i delikatnie zsunąć same czernie w dół, ale tak bardzo subtelnie, trzy, cztery punkciki. Coś takiego. Dobra, zostawmy to na razie, w chwili obecnej tak jak jest. Kliknijmy sobie tą maskę dwukrotnie, napiszmy sobie tu pierwszy plan. Ja lubię sobie opisywać te maski, bo często robię edycje w bardzo takich etapach oddzielonych. Czasem coś pracuję nad zdjęciem, potem jakoś nie mam na nie pomysłu. Pewnie też często tak macie, jeśli tak macie, że często gdzieś w połowie edycji was zatrzymuje coś i nie macie pomysłu na resztę edycji, to napiszcie mi, czy też tak macie właśnie, bo ja czasem tak mam i wtedy zostawiam sobie tą edycję, myślę, dobra, może kiedyś do tego wrócę i po jakimś czasie faktycznie wracam i wtedy, jeśli mam te maski tak opisane, to szybciej jest mi po prostu wrócić do tej edycji, bo wiem, co jest do czego, nie muszę się zastanawiać, nie muszę najeżdżać na te maski, patrzeć na warstwy, co jest do czego, tylko od razu widzę, ok, tu pracowałem nad pierwszym planem, tu pracowałem nad tym, tu nad tym, także mamy pierwszą, pierwszy plan. Teraz klikajmy sobie jeszcze utwórz nową maskę, wybierzmy sobie niebo. Dobra, i teraz będziemy pracować na niebie. Zobaczmy sobie na tym niebie, co byśmy chcieli zrobić. Ja tu na pewno chciałbym jeszcze zjechać troszkę te podświetlenia w dół, ale myślę, że bardzo delikatnie zjedziemy sobie podświetlenia, ale dodamy sobie troszkę samych bieli, żeby no, nie było takie płaskie to niebo, żeby nie, nie miało tak, nie było takie pozbawione, wiecie, życia. Wejdźmy sobie teraz do koloru i jedna rzecz, którą czasem przy niebie lubię sprawdzać, to jest barwa. Przesunięcie delikatne barwy, zobaczcie, w jedną czy w drugą stronę może mega fajnie płynąć, szczególnie takiego, na takie zachodzące niebo, dodać fajnego koloru w tych takich pomarańczach, fioletach, różach. Zobaczcie, delikatne przesunięcie tego. Musicie uważać, bo jeśli za mocno przesuniecie, to zrobi wam się taki teal and orange efekt, no chyba że chcecie, ale ja często dodaję tego bardzo mało.
No, myślę, że tutaj powiedzmy około dwóch punktów w dół. Teraz pobawmy się troszkę balansem bieli. Czy chcemy coś tu zmieniać, czy chcemy ochłodzić, czy chcemy ocieplić? Dobra, ja bym chciał ochłodzić, ale tylko górną część. I nie jestem w stanie teraz tego zrobić na tej masce, bo ponieważ jak przesuniemy to, to nam się ochładza ta dolna część, a tego nie chcemy, prawda? To tworzymy nową maskę. Tu napiszemy sobie niebo całe. Twórzmy sobie nową maskę. Wybierz niebo. Mamy niebo i teraz możemy albo wykorzystać tu funkcję przetnij maskę z, albo ja wolę niż tam klikać, wolę kliknąć sobie odejmij i teraz wybrać na przykład gradient liniowy i włączmy sobie nakładkę, żeby widzieć, gdzie mamy to i pomalujemy sobie, stworzymy gradient liniowy od dołu do góry. Tworzymy sobie gradient, jeśli przytrzymamy Shift, to będziemy ten gradient tworzyć bardzo prosto. I zobaczcie, teraz przesuwam sobie ten gradient, widzicie? I kasuję tą część nieba, na którą nie chcę wpływać, a chcę bardzo delikatnego przejścia, czyli robię sobie coś takiego. Myślę, że nie dalej niż tak. Ok. Dobra. Teraz jak najedziemy sobie na maskę, to zobaczcie, działamy tylko na tą górną część, czyli jak ją będziemy ochładzać, to nie będziemy wpływać na tą dolną część. Napiszmy sobie tutaj niebo niebieski. I teraz możemy samą górę tego nieba, zobaczcie, ściągnąć i to dużo, dużo mocniej, wydobyć ten piękny niebieski kolor. Zobaczcie, przed i po. Przed mieliśmy taki troszkę nieładny kolor, teraz jest fajnie, prawda? Dobra, wyzerujmy sobie to zdjęcie, zobaczcie, tak było przed, do tego już doszliśmy. Nie jest źle, prawda? Parę tylko ruchów. Kolejna rzecz to byłoby wpływanie na tą część nieba, ale niższą, która tu jest. I możemy to zrobić poprzez kliknięcie sobie tej maski, kliknięcie duplikuj niebo niebieski. Dobra, i teraz kliknijmy sobie tu ten gradient liniowy, obróćmy sobie, klikając o tak. Dobra, obróciliśmy go sobie i wpływajmy teraz tylko na tą dolną część, czyli gdzieś tak dotąd, bardzo subtelnym przejściem. Myślę, że tak. Dobra, czyli mamy, zobaczcie, taką maskę, która tu wpływa tylko na tą dolną część. Teraz kasujemy sobie tą temperaturę, która była na minus dwa razy, klikamy po prostu temperaturę, zeruje nam się i tu możemy teraz dodać trochę tego ciepła do tej dolnej części, zobaczcie, mega fajnie to wygląda. I teraz możemy się pobawić jeszcze nad tintą tej dolnej części. Zobaczcie, czy chcemy, żeby to było bardziej pomarańczowe, czy chcemy troszkę więcej tej magenty w tym zachodzącym niebie. Ja myślę, że dodanie tej magenty fajnie będzie tu działało, bo właśnie zachody są często takie właśnie delikatnie magentowe, delikatnie w takim kolorze fuksji.
Dobra, dodajmy sobie trzydzieści, myślę pięć punktów gdzieś. I tu możemy też sprawdzić sobie przesunięcie barwy. Jeśli wyłączycie zastosuj precyzyjne poprawki, będziecie mogli dużo mocniej przesuwać sobie ten suwak i zobaczyć, jak chcecie takie większe zmiany. A jeśli chcecie, to możecie delikatnie sobie przesunąć. Dobra, ja myślę, że minus pięć zastosuję tu. Dobra, teraz kliknijmy sobie włącz, wyłącz tą maskę i zobaczcie, są bardzo delikatne różnice. Ja mam nadzieję, że u Was na YouTubie też to będzie widać, ale bardzo fajnie tu wpłynąłem na te kolory w tym miejscu. Dobra, jeśli zobaczycie tu, to zobaczcie, że hmm, dziwnie, bo też pływamy troszkę poza tym niebem, prawda? Widzicie? Że pływamy też troszkę tutaj na te mgły. Jeśli spojrzymy sobie na przybliżeniu, zobaczycie, gdzie ten zielony sięga, to on też sięga na tą dolną część. Właśnie, niby dziwne, co? Że mamy niebo i ono więcej. Czyli musimy od tego odjąć jeszcze raz niebo, czyli klikamy odejmij niebo, ale klikniemy sobie odwróć i zobaczcie, przez to, że dodamy tą maskę odwróconą, to nie będziemy działać na ten pierwszy plan tutaj, na który nie chcemy na te góry działać. Będzie bardziej dokładna ta maska, także zwróćcie na to czasem uwagę właśnie na odwracanie masek, stosowanie maski, odejmowanie od nieba nieba. Wydawałoby się, że jest idiotyczne, ale to działa, uwierzcie mi, to działa, naprawdę to działa. I teraz często przy takich edycjach, kiedy pracujecie, w miejscu łączenia nieba z górami pojawia się, tak jak tutaj, taki delikatny kontrast. Powiedzmy, że na koniec teraz jeszcze byśmy dodali troszkę tu, ewentualnie troszkę przejrzystości, żeby to całe zdjęcie delikatnie podbić, by troszkę dodać do niego takiego kopa, plus dwadzieścia punktów może. Powiedzmy, że zdjęcie idzie na Instagrama i chcemy troszkę, żeby było bardziej wyraziste. To powoduje, że w tym miejscu pomiędzy niebem a tu tymi szczytami w tle, tymi pagórkami powiedzmy, robi się taki zmiana kontrastu, bo jak podnosimy kontrast tych ciemnych tu szczytów, to z drugiej strony musimy troszkę rozjaśniać. To powoduje, że wtedy widzimy taką delikatną poświatę, taką mgiełkę dookoła białą, taką obwódkę byśmy to nazwali i możemy troszkę na tą samą obwódkę wpłynąć. Jest taka technika, która będzie bardzo dziwnie może wyglądała, jeśli ją tworzymy, bo to jest takie, wiecie, odejmowanie od jednego tego samego i się okazuje, że niby nie wychodzi zero. Bardzo dziwne, zobaczycie. Kliknijmy sobie teraz tak, utwórz maskę, wybierz niebo, wybraliśmy niebo, prawda? I teraz od tej maski nieba odejmij niebo i co nam zostało? Właśnie ta obwódka. Zobaczcie, widzicie tą zieloną linię? To jest tylko i wyłącznie ta obwódka. Jeśli weźmiemy sobie pokaż nakładkę, przełączymy teraz biel na czerni, to zobaczcie, jeśli od nieba odejmiemy niebo, to nagle okazuje się, że nie odjęliśmy wszystkiego, tylko coś nam zostało, to coś więcej. Podczas samego tworzenia tej pierwszej maski Lightroom zaznacza tyci więcej, tyci więcej, chcesz być delikatniejszy, chcę wpływać troszkę dalej, żeby wszystko delikatnie dopasować, żeby były delikatne przejścia. I jeśli odejmujemy to drugie niebo, to ono już tak nie działa. Odejmuje tylko tą główną część nieba. Dzięki temu powstaje ta warstwa taka krawędziowa, która znajduje się pomiędzy tymi warstwami. To jest troszkę tak jak wcześniej używaliśmy tego odwróconego nieba, odejmowaliśmy je i odwracaliśmy, żeby odjąć tylko pierwszy plan. To tu jest ta sama koncepcja, ale tu odjęliśmy niebo od nieba i nie odwracaliśmy tego nieba. Uzyskaliśmy tylko tą właśnie taką krawędziową część tego nieba, tą krawędź, która jest pomiędzy i dzięki temu możemy na tą część wpłynąć tylko i wyłącznie, co jest świetne, bo aby pozbyć się delikatnego właśnie takiego tu kontrastu za dużego w tym miejscu, możemy zrobić dwie rzeczy. Możemy po pierwsze w tym miejscu tylko delikatnie wpłynąć na sam kontrast i go ściągnąć i to będzie bardzo delikatnie widoczne na tym zdjęciu, ale jesteście, zobaczcie, w stanie wpływać tylko na tą część krawędziową, która się znajduje tu pomiędzy i tylko na tą część odjąć na przykład kontrastu, co spowoduje, że to przejście pomiędzy niebem a pierwszym planem będzie dużo delikatniejsze. Możecie, tak jak mówię, użyć kontrastu, ale dużo lepiej moim zdaniem, co ja często stosuję, działa tu odjęcie przejrzystości. Jeśli odejmiecie przejrzystość, to zobaczcie, jak pięknie pozbywamy się właśnie tego nadmiernego kontrastu, który tu się pojawił podczas właśnie wyciągania detali w pierwszym planie, wyciągania detali w niebie. Przez to się tworzą takie dziwne właśnie na krawędzi białe obwódki. I te białe obwódki właśnie teraz zaznaczyliśmy i możemy na nie wpływać, zdejmując na przykład troszkę przejrzystości, w tym przypadku nawet troszkę więcej niż troszkę, myślę, że te siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent. I dzięki temu mamy przed i po, delikatniejsze jest to przejście. Naprawdę jest dużo, dużo delikatniejsze. Ja dziękuję Andrzejowi, który natknął mnie do zrobienia tego filmu, do pokazania tej techniki, której ja od dawna używam. Używam właśnie jej przy, tak jak pokazywałem wcześniej, przy zaznaczaniu pierwszego planu, tylko i wyłącznie bez tego nieba. Tak samo możemy zadziałać tylko i wyłącznie na samą tą przestrzeń, która się znajduje pomiędzy pierwszym planem a tym drugim planem, naszym niebem w tym przypadku, na tą samą warstwę taką krawędziową. No i dzięki temu, zobaczcie, dużo delikatniej wygląda ta krawędź. Ale pójdźmy dalej. Napiszmy sobie tu krawędź, niech będzie już kra, bo już mi się nie chciało dalej pisać. Zduplikujmy sobie tą maskę. Klikamy sobie tu, duplikuj kra, mamy kra dwa. <laughs> Niech będzie kra dwa, czyli druga krawędź. I teraz zobaczcie, jeśli tą drugą krawędź skasujemy sobie tą przejrzystość, to wejdziemy sobie w odcień i zadziałamy tylko i wyłącznie na przykład na podświetlenia, to zobaczcie, przy samym niebie tu jak działamy.
Widzicie? Mam wrażenie, że tu wcześniej na to niebo jak działaliśmy, że troszkę niepotrzebnie działaliśmy na te krawędzie pomiędzy samymi tymi liściami, tymi gałęziami, a niebem. I teraz możemy tylko na tamte krawędzie zadziałać, włączyć sobie pokaż nakładkę, masce K R A dwa kliknąć odejmij i teraz kliknąć na przykład pędzel, odjąć sobie tą maskę tu, tą, która krawędź tworzy pomiędzy niebem a szczytami. Tego nie potrzebujemy, chcę tylko mieć tą krawędź, która się znajduje, te wszystkie krawędzie, które są otoczką tego nieba, te jasności, które tam się znajdują na pograniczu pomiędzy niebem a tymi gałęziami. Dobra, zobaczcie, mamy tą maskę. Teraz na tą maskę możemy sobie osobno działać, na przykład wykorzystując to różne sztuczki, na przykład ściągając delikatnie biele, zobaczcie, przyciemniamy to fajnie, możemy podświetlenia troszkę tu ściągnąć. Nie mamy tutaj wtedy takiego efektu trochę blasku, który mi się wydawało powstał wcześniej, który tak jakby bił zza tego drzewa. Zobaczcie, nie będziemy tu ekspozycji ściągnąć, ale możemy wejść w efekty i troszkę tu usunąć zamglenie. Delikatnie. Teraz sobie wróćmy, zobaczmy K R A dwa, jak to działa przed i po. Super. Bardzo delikatnie jeszcze wejdę sobie w odcień. Ściągnę jeszcze więcej podświetleń w tym miejscu. I troszkę jeszcze chyba bieli. Dobra. Przybliżmy sobie to. Super. Zobaczcie, działaliśmy tylko na te delikatne części, które tu się znajdują pomiędzy. Troszkę jeszcze je przyciemniliśmy. Mam nadzieję, że ta lekcja coś Wam wniesie do tego, jak pracujecie na maskach i jak rozumiecie maski. Mam nadzieję, że dzięki temu, że zobaczyliście, że usunięcie od nieba nieba wcale nie daje nam zerowego efektu, ale nagle pojawia się coś niewidzialnego, ta taka mgiełka, która delikatnie miała wcześniej pomóc temu niebu się zbalansować z pierwszym planem, czego my nie chcieliśmy, że dzięki temu, że na tą warstwę tylko działaliśmy i użyliśmy przy tej warstwie, w moim przypadku właśnie efektów i odjęliśmy przejrzystości, dzięki temu powodowaliśmy, że krawędź pomiędzy niebem a pierwszym planem jest dużo, dużo delikatniejsza. Teraz zamknijmy sobie maski. Powiedzmy, że tak jak teraz już to zdjęcie jest spoko, fajnie wygląda. Ja tylko bym tu jeszcze dodał sobie może jakąś winietkę na koniec. Wejdźmy sobie do efektów. Tu ściągnijmy sobie winietkę. Wybierzmy sobie tak, punkt środkowy w tą stronę i teraz jaki typ zaokrąglenia chcecie.
Ja tak wybiorę sobie wtapianie. Dobra, duże chcę. Podświetlenia zostawiamy w tym przypadku, zostawiamy tak jak jest. Teraz zerujemy sobie samą ilość, żeby była zerowa winietka. No i teraz delikatnie na minus dodajemy sobie tą winietkę, bardzo subtelną, delikatną. Myślę, że tak jak teraz, minus piętnaście będzie spoko. I już to zdjęcie jest tak, jakbym chciał. Napiszcie w komentarzu, czy znaliście tą sztuczkę właśnie z usuwaniem nieba od nieba albo z usuwaniem obiektu od obiektu, żeby uzyskać taką dodatkową warstwę, która jest pomiędzy.